Tarnobrzeg z przytupem zakończył swój udział w piątym Festiwalu Kultury Lasowiackiej, jaki przez cały lipiec odbywa się na terenie województwa podkarpackiego. Mieszkańcy bowiem spotkali się z pisarką Joanną Kuciel-Frydryszak, autorką bestsellerowych Służących do wszystkiego oraz Chłopek – opowieści o naszych babkach.
To jest historia y, takiego trudu wielkiego kobiet, ponieważ ja piszę głównie o kobietach, ale tak naprawdę też mężczyzn. To jest okres, kiedy wieś przeżywała, jak i w ogóle Polska, jak i świat, kryzys ekonomiczny, ale mieszkańcy wsi szczególnie dotkliwie go znosili. I, i to jest właśnie historia i o biedy, ale też właśnie zacofania, takiego wykluczenia trochę edukacyjnego, gdzie kobietom odmawiano prawa do nauki, no bo po co babie szkoła. I to wszystko jakoś tak, miałam wrażenie, zginęło w, w historii naszych, w pamięci naszych rodzin.
Autorka dotarła więc do wielu mieszkanek pamiętających polską wieś sprzed stu lat i ocaliła ją od zapomnienia, tworząc wielowątkową historię pełną niesprawiedliwości i cierpienia. Pomimo trudnej tematyki książka ta cieszy się niesłabnącą popularnością, czego dowodem jest ponad sześćset tysięcy sprzedanych egzemplarzy i wysoka frekwencja na spotkaniach z czytelnikami. Podobnie było w Tarnobrzegu, gdzie mieszkańcy chętnie wdawali się w dyskusję z autorką i opowiadali o doświadczeniach swoich babek czy matek.
Bardzo często są to historie podobne do tych, które mam w książce. Myślę, że takich wielkich zaskoczeń nie miałam, dlatego że tam jest dużo historii w mojej książce bardzo rozmaitych, prawda? Ale na przykład często, niezwykle często powtarza się taki motyw związany z pracą dzieci u, u rodzin, czy oddawania dzieci do, do rodzin, do pracy, do obcych rodzin. Właśnie mówimy o tym okresie międzywojennym, gdzie dzieci po prostu z biedy były przekazywane innym rodzinom do pracy, już jako na przykład czterolatki, pięciolatki. To jest szokujące dla mnie, naprawdę szokujące.
Po spotkaniu mieszkańcy mieli możliwość otrzymania autografu oraz wspólnego zdjęcia z autorką. Swoje trzeba było jednak odstać.